Relacja z trasy, właśnie minął pierwszy. Śmiał! Oj, w tym roku mało śniegu. Jesteśmy pod świątynią Wang. Na parkingu miejskim będziemy kupować bilet na parking. Parking kosztuje 8 zł za godzinę. Tam pewnie będzie ze 40 zł na tamtym parkingu. Idziemy do Samotni. Pogoda się od wczorajszego dnia drastycznie zmieniła. Przyszły chmury i przynajmniej spadł śnieg. Włączam stoper i zaczynamy szlak. Nie wiem, czy mówiłem, a idziemy do schroniska Samotni. Ja może później sam pójdę do górniczej strzechy. I zapraszam do oglądania, subskrybowania, lajkowania, zostawiania komentarzy. Będę Wam zdawał relacje co jakiś czas z tego, jak tu się idzie. Pierwszy przystanek po ile przeszliśmy? 400 metrów. Wymiana kurtek. Doszliśmy właśnie do głównego szlaku. Tam jest na dole świątynia Wang, a my tutaj z boczku sobie idziemy. No i teraz dopiero się zaczyna. Zaczynają się górki. Ale to przez chwilę tylko jest ta góra, a później jest wypłaszczenie i elegancko się idzie. I tu normalnie jeżdżą samochody. Można zamówić Ubera. Uber podjeżdża, wwiezie was tam pod schronisko albo samotnie, albo tam na Śnieżkę, jak chcecie. Przed nami pierwsza poważniejsza górka. O, już Uber jedzie. Pierwszy Uber. Mówiłem, że jeżdżą Ubery. To chyba babcia zamówiła. <laughs> Następny pit stop. Babcia zakłada raczki. Też górka prawie wyrobiona. I tutaj zaraz będzie już wypłaszczenie. To chyba jedyna taka góreczka tutaj poważna. Prozawodniczka z drużyny 3 Life DFM, Dobre Miasto, Giant, Wizard Studio. A i medycyna sportu, Woźniak. Relacja z trasy, właśnie minął pierwszy kilometr naszej podróży. Ten kilometr przeszliśmy w 30 minut. Rekord <laughs> trasy normalnie. <laughs> No ale my idziemy, to nie? Reszta ekipy, czyli babcia, dziadek i ich wsparcie zostało tam z tyłu, a my sobie powoli turlamy się do przodu trochę, później znowu do tyłu, czekamy. No i tak sobie idziemy do Samotni. Zimowe wejście na Samotnię. <laughs> Zapraszam do oglądania. A, to do Samotni została nam tylko godzinka. Do strzechy godzinka 15. Czyli jesteśmy na dobrej drodze, znaczy się. Rówienka, 960 metrów nad poziomem morza. No i to, co mnie martwi, raczej nie martwi, bo się przyzwyczaiłem, że nie wolno latać dronami. No i ja to szanuję i nie latam. Zuzia, jak ci się idzie? Tylko tyle? <laughs> No i znowu teraz musimy się cofnąć trochę, żeby poczekać, popatrzeć, czy reszta ekipy idzie. W jakim są stanie.
Fajnie, że troszkę śniegu nasypało. Zdecydowanie lepiej się idzie, jak jest tak biało, niż jakby miało być szaro, buro i ponuro. Sam szlak nie sprawia większych trudności. Znajdujemy się na wysokości około 1000 metrów nad poziomem morza. Przeszliśmy kilometr i 850 metrów. Orientacyjny czas od samochodu to 51 minut. A gdzie ekipa? O, tam idzie z tyłu. Idzie. No to lecimy sobie powolutku. Dobra, przeszliśmy 2 km, 58 minut. Robimy pit stopa i zaraz będziemy szli.
Babcia dostała przyspieszenia i pierwszy raz jest przed nami. Ale idzie, bo jak burza. Kilka słów ze szlaku, takich orientacyjnych. Właśnie przeszliśmy 3 km i 300 metrów. Zajęło nam to godzinę 30 minut. No, lecimy dalej. Myślę, że do Samotni dojdziemy za około 30 minut. I teraz jest taki odcinek płaski. Można powiedzieć, już nie będzie żadnych górek, chociaż tam będą dalej. Ale to będą delikatne tam od rzeki, czy tam od strumienia. Będzie delikatnie pod górkę. Ludzi trochę przybyło na szlaku, więc teraz jest zagęszczenie. Już nie idziemy sami, tylko w peletonie. Ciśniemy. Jens, z dedykacją dla ciebie. Z polskich gór, z Karkonoszy. Dla Jensa. Bawisz tu. Z Warszawy, ona nie. Na plaży w Lloret de Mar. Na plaży w Lloret de Mar. No de Mar. Woo! Tak się bawi.
Nareszcie pojawiły się góry. Szkoda, że mgły są. Przeszliśmy już 4 km. Czas godzina 49. <laughs> Dla niektórych to rekord. Dla tych tam z tyłu. No to babcia jest uratowana, bo już jest kierunkowskaz w prawo do schroniska Samotni. Od samochodu zaraz wam powiem, ile przeszliśmy, bo jesteśmy na wysokości 1165 metrów. A przeszliśmy już prawie 4,5 km, 300 metrów w pionie, godzina 57. No to trochę już idziemy. <laughs> Dobrze, wykupiliśmy na cały dzień parking.
W tym miejscu nasze szlaki się rozchodzą. Część idzie do tam w prawo do schroniska, a my idziemy do strzechy akademickiej z Zuzią. I tam nagramy jakiegoś shorta na YouTube'a. O, tu idzie babcia. Jeszcze jedna górka przed nią i później jest z górki i widoki. Tutaj na drodze zdecydowanie mniej śniegu i nawet jeżdżą samochody, które nie mają łańcuchów. Właśnie nas mijał. Mogliście to zobaczyć jedno ujęcie wcześniej. Jak gościu się napędzał, <laughs> żeby tu podjechać. Już wychodzimy z lasu. O, już jest strzecha akademicka. Dosyć ciekawa sytuacja, bo tam poniżej jest następne schronisko. Czemu akurat wybudowano te dwa schroniska tak blisko siebie? Nie mam pojęcia. Pewnie ktoś się pokłócił z kimś i zrobił na złość. W ogóle fajne są anegdoty o tym schronisku poniżej. Nad tym jeziorkiem, gdzie jest schronisko Samotnia, była szopa. I tam pilnowano, żeby nie łowić ryb, nie kłusować. Nie było dookoła żadnych drzew. Teraz jest pełno drzew, ale wcześniej to tam nie było żadnych drzew. Była najpierw chatka, później dopiero wybudowano dom. No i cała ta historia, kto później przejmował to schronisko, ten dom, no jest dosyć bujna i ciekawa. Zachęcam do zapoznania się. Ja czytałem troszkę, ale <laughs> nie jestem w stanie teraz opowiedzieć kto, co i jak, bo nie pamiętam. Tutaj jest dosyć ciekawy szlak, tor saneczkowy, praktycznie pion w dół. <laughs> Tutaj to babcia by miała szansę na mega zjazdy. Ja dzisiaj nie jeżdżę, mnie tyłek boli po wczorajszym. Kość mnie boli. I strzecha akademicka zdobyta. Zastanawiałem się, co robią ze ściekami w tej strzesze. Skąd biorą wodę do picia. Pewnie mają jakąś swoją studnię głębinową. Ale co ze ściekami? Tam widać, że jest jakiś zbiornik, pompa. Ale gdzie to jest później transportowane? Na pewno nie do gleby, bo by zabrudzili już to jezioro tam poniżej.
Może ktoś z Was wie i zechciałby się podzielić tą informacją, co się dzieje ze ściekami. Ze strzechy akademickiej albo z Samotni w ogóle, bo to też ciekawa sprawa. O, tu wątek BHP, krajzega, osłona zbyt wysoko podniesiona, kot, ogólny bałagan. No ale wiadomo, tam gdzie drewno tną, to wióry lecą. Mijamy strzechę akademicką i idziemy szlakiem niebieskim w dół do Samotni. W tamtym roku było tyle śniegu, że nie było widać śladów. Nikt nie szedł przede mną. <laughs> Więc miałem cykora, czy to na pewno ten szlak. Te wszystkie tyczki były zaśnieżone. Ale postanowiłem iść. Trochę się bałem. Stamtąd przyszliśmy. Teraz tutaj schodzimy. I zaraz będziemy w Samotni. No już jesteśmy nad jeziorem. A w dole schronisko Samotnia. Tutaj nagramy, co? Oj, w tym roku mało śniegu. W tamtym, to pamiętam, tu była taka pryzma, że tych ławek nie było widać. Prawie tu do pierwszego piętra. Chyba że wywieźli ten śnieg gdzieś. No i cóż, cała podróż, czyli 5 km 600 metrów, zajęła nam czasu 2 godziny 22 minuty. Wyłączam stoper. Jesteśmy na miejscu. Zobaczymy, jak jest w środku, bo się zmieniło. Poszukiwany pracownik. Wejście do schroniska z drugiej strony, czyli z tej. O, tutaj przyjechał ten jeden gość. O! Ale ja nie zamawiałem frytek. <laughs> Jeszcze. O, i tu wchodzimy, oczywiście ściągamy raczki, raki. I zapraszam do schroniska. Oj, on mi się uderzył w głowę. Zobaczymy, jak jest w środku. Po zmianie.
Trochę się zmieniło. O, bigos. Jest babcia.
Będziesz iść rosół? To idę, zamówię, tak?
Wyglądam jak Mikołaj, kurwa, z takim tym czerwonym nosem, ale niestety jest zimno. I meldujemy się z powrotem na parkingu. Cała podróż z Samotni tutaj na parking zajęła nam dokładnie godzinę 33 minuty i przeszliśmy 4,5 kilometra. Dzisiaj bardzo, bardzo wolno szliśmy, bo szliśmy z dziadkami, więc jeśli oni przeszli, to każdy z Was też da radę przejść. No oczywiście w Samotni troszkę posiedzieliśmy, zjadłem bigos, ale bigos to jest zły pomysł, <laughs> bo mi się bąblowało przez całą drogę. <laughs> Ale pit stopów nie było na szczęście. No i cóż, kochani, zapraszam Was do subskrybowania, jeśli byliście z nami przez całą podróż. Zostawcie po sobie ślad, że tu byliście, oglądaliście. Będzie mi naprawdę miło. A jak zostawicie suba, to będę się cieszył. <laughs> Więc do następnego razu. Do widzenia. Cześć.